Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Opocznie na rok dwa tysiące piętnasty. Wybór przewodniczącego Komisji Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska, Przestrzegania Prawa Rady Miejskiej w Opocznie, zapytania, wolne wnioski, zamknięcie obrad. Zanim przejdziemy do wniesienia poprawek ewentualnych do porządku obrad, proponuję wybrać sekretarza, proponuję wybrać sekretarza obrad. Stwierdzam, że Rada jest prawomocna do wyboru, gdyż obecnych jest na sali dwudziestu radnych. Jako sekretarza obrad proponuję panią Barbarę Wacławiak. Czy są inne propozycje?
Panie Przewodniczący, koleżeństwo radni, wnioskuję o rozszerzenie porządku obrad. W punkcie w polskim alfabecie jest J, w związku z tym, żeby w punkcie J yy, proponuję rozszerzyć wybór wiceprzewodniczącego Komisji Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska, Przestrzegania Prawa Rady Miejskiej w Opocznie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wysoka Rado. Panie Burmistrzu, chciałem zapytać lub tu naczelnika Miąska o teren, który, znaczy o działkę pod cmentarz, gdzie, gdzie wiem, że był problem, że jeden pan nie wyrażał zgody za tą kwotę, która tam została przez wycenę, rzeczoznawcę wyceniona. I czy zostało już to uregulowane, czy, czy tu, co jest ten zapis, to jest ta działka. Dziękuję.
Bardzo proszę, pani naczelnik.
Szanowna Rado, Panie Przewodniczący, yy, działki sukcesywnie są wykupywane. Nie wiem, o którą działkę tutaj chodzi, bo tam było kilka osób, które nie wyrażały zgody. Poszły pisma do tych osób, yy, takie propozycje wykupu, yy, oferta wykupu, a w przypadku niewyrażenia zgody yy, wtedy będzie sprawa dana do wywłaszczenia. Został wyznaczony termin dwumiesięczny i w tej chwili zgłaszają się niektóre osoby, takich pism poszło siedem. Zgłosiły się już trzy osoby i grunty no, od tych osób są przygotowywane do wykupu. Tutaj w tym przypadku jedna z tych osób właśnie nie wyrażała zgody i kupiliśmy tą działkę później, no, po tym piśmie po prostu Zastanowiła się i, no i nabyliśmy. Na dzień dzisiejszy sukcesywnie są nabywane. Projekt jest wykonywany na cmentarz na takim obszarze, który już jest wykupiony. No i myślę, że w przeciągu tego następnego roku dwa tysiące piętnastego wykupimy wszystkie grunty, które są.
O przesunięcie punktu I i J na y, przed punkt A na początek, żeby punktem y, A był y, wybór przewodniczącego Komisji Gospodarki Ochrony Środowiska i Przestrzegania Prawa, Prawa Rady Miejskiej w Opocznie i wiceprzewodniczącego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Kolejność podejmowania uchwał zgodnie z tym, jak przedstawił pan radny Wiesław. Proszę o podniesienie ręki do góry. Pan radny Wiesław Łąkiewicz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, na przewodniczącą Komisji Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska i Przestrzegania Prawa zgłaszam Alicję Szczepaniak. Myślę, że to jest dobra kandydatura, także warto poprzeć tą osobę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy pani Alicja wyraża zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję. Czy są jeszcze inne kandydatury? Nie widzę. Kto z Państwa jest za tym, aby pani Alicja została przewodniczącą Komisji Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska, Przestrzegania Prawa? Proszę o podniesienie ręki do góry. Wolowska, tak, bardzo proszę.
Ja, ja chciałam zgłosić na wiceprzewodniczącego danej komisji pana Krzysztofa Grabskiego. Uważam, że to jest odpowiedzialny człowiek, nadający się tu na wiceprzewodniczącego i bardzo proszę o przyjęcie tej kandydatury. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy pan radny Krzysztof wyraża zgodę? Tak, Dziękuję. Czy są inne kandydatury? Nie widzę, w związku z tym przystąpimy do przegłosowania. Kto z Państwa radnych jest za tym, aby pan radny Krzysztof został wiceprzewodniczącym komisji? Proszę o podniesienie ręki do góry. To jest zmiany statutu gminy Opoczno. Zapoznaliśmy się z tym punktem. Wiem, że były obrady na komisjach. Czy może w woli uzupełnienia pan sekretarz jakieś wprowadzenie może dokona?
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, jak wspomniał Pan Przewodniczący, na czterech komisjach. Ktoś z Państwa tutaj gości zaproszonych jest zainteresowany, jakie przyczyny nowelizacji statutu i w jakim zakresie.
Proponujemy. Chodzi przede wszystkim o, yy, o to, co już dokonało się wcześniej, czyli Rada Miejska poprzedniej kadencji dokonała zmiany nazwy Zespołu Szkół Samorządowych numer dwa, podejmując w tym przedmiocie odrębną uchwałę. W konsekwencji należy znowelizować stosowny załącznik statutu gminy, wprowadzając właściwą nazwę jednostki organizacyjnej i to proponujemy w ustępie pierwszym projektu uchwały. Ustęp drugi uchwały, czyli kolejna zmiana, to jest zmiana w obszarze, który został zainicjowany przez grupę obywateli wcześniej, kilka miesięcy temu, w wyniku czego Rada również w poprzedniej kadencji dokonała zmian w statucie polegających na tym, że dopuszczono inicjatywę uchwałodawczą co najmniej dwustu, dwustu mieszkańców gminy. To zostało w paragrafie pięćdziesiątym szóstym statutu zapisane. Niemniej jednak nie ustalono wtedy procedury zgłaszania inicjatywy uchwałodawczej. Dlatego wychodząc naprzeciw tym propozycjom, ta grupa inicjatywna była tym zainteresowana, jest tym zainteresowana, w związku z tym przygotowano w drugiej części projektu tej uchwały załącznik, nowy załącznik do statutu, załącznik numer sześć, który by przedstawiał, który przedstawia y, procedury zgłaszania obywatelskiej inicjatywy uchwałodawczej. Uchwaliły wnioski, aby odstąpić od uchwalania, aby dzisiaj odstąpić od uchwalania procedur zgłaszania inicjatywy uchwałodawczej. Myślę, że pan przewodniczący za chwilę podda te wnioski pod głosowanie. Właściwie to jest jeden wniosek, może on różnie brzmieć, ale w gruncie rzeczy chodzi o jedno, aby na chwilę obecną to z projektu uchwały uchylić, wykreślić. A ponieważ takie wnioski muszą być przez Radę głosowane, myślę, że Rada za chwilę zdecyduje, czy te procedury zechce uchwalić.